Kuźwa mać, co to jest za jumpscare z dupy? Fuck, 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 nie wiem, czy go widzieliście, ale jest tam. O, co to za wieża z krzeseł. O, fuck. Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w The Backrooms nineteen ninety-eight. I pewnie zastanawiacie się, czemu nie mówi do was Nux, a mówię ja. A to dlatego, że Nux nagrał już odcinek z tej gry, ale poprosił mnie o dokończenie jej, ponieważ mu zepsuło się nagranie e, niefortunnie. No i em, wychodzi na to, że ja będę musiał dokończyć za niego tą se- tę serię. Em, ja już doszedłem do tego momentu, do którego doszedł Nux w ostatnim odcinku, w którym skończył, także wystarczy tylko wczytam. No i zobaczymy, jak ta gra potoczy się dalej, bo aktualnie jest dosyć, dosyć mrocznie, muszę przyznać. E, No i zobaczymy. Także jesteśmy już e, na miejscu, właśnie dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończył Nux. Tyle, że z taką różnicą, że ja mam pewne dodatkowe rzeczy zebrane po drodze, których nie zebrał Nux. E, Mianowicie jest tutaj to zdjęcie. E, Zdjęcie pochodzi z tego miejsca, w którym e, był taki manekin i tam były pewne rzeczy do zebrania. To wam jeszcze pokażę. Em, To jest dosyć kluczowe, aczkolwiek tutaj mam też jeszcze takie lekarstwo jakieś, mogę się wleczyć, jakieś e, bolt cuttersy, że mogę przecinać oczywiście e, łańcuchy. No i e, jedną z tych rzeczy, które musimy zebrać e, do tamtego manekina, obok tamtego obrazu, który był w poprzednim odcinku. Jeśli ktoś go nie widział, to zapraszam, e, bo sporo się działo, bardzo dużo. I w sumie było bez sensu oglądanie tego odcinka bez poprzedniego. Tutaj możemy się, możemy się ukryć, jak to w każdym save roomie, ale na razie nie musimy tego robić. E, No i jeszcze tylko e, przypomnę, że ten filtr, który jest nałożony, to on sprawia, że czasami wydaje się, jakby tutaj lagowało w tej grze, a prawda jest taka, że jest to po prostu tylko taki efekt. E, tak chciałem zaznaczyć, jakby ktoś, e, jakby komuś się wydawało, że faktycznie są jakieś lagi, to nie, to jednak jest efekt tego filtra, że jak się ruszam, to tak się jakby mm, twitchuje jakby ta kamera i tak dziwnie się rusza. Tutaj gdzieś chodzi ten gnój, który był w poprzednim odcinku wystraszył dość mocno. No i musimy się jakoś przedostać do tamtego miejsca, co nie? Nie wiem, jeszcze ani razu mnie nie złapał, ale muszę przyznać, że jest dosyć straszny. Bo jest tam naprzeciwko mnie. Ale tu mamy strzałkę. Już spróbujemy sobie podejść. A nie, nie ma go. To jest ściana. To dobrze. Why? Nie wiem why, ale zaraz się przekonamy. Mamy kolejną szafkę. To dobrze, to akurat dobry znak. E, latarkę też mam, ale jak widzicie mam pełną baterię do niej. I jedną baterię też mam w ekwipunku, więc nie trzeba się o to martwić.
Okej, tu mam jakiś ciąg e, drzwi. Niebezpieczny ciąg drzwi, nie wiem, o co chodzi. Okej. Dzień dobry, widzę cię, widzę cię. E, dobra, tu jest chyba jedna z rzeczy, którą musimy zabrać. Co? Jeśli dobrze usłyszałem, to ktoś mi szeptał, że mam się strzec rzeczy, które widzę w cie-, e, które widzę w cieniach i, i że są ogólnie niebezpieczne i tam coś się rusza. Jakiś manekin. Aha, dobra, to ja może zamknę panu drzwi. Bo nie wiem, czemu ten manekin się w dziwny sposób w moim kierunku porusza. Co jest grane? <laughs> Co to jest? Czemu to nie ma głowy? Dobra, e, czekaj, to ja, ja ci zamknę drzwi i... Nie wiem, tutaj tędy nie mogę stąd wyjść, nie wiem, o co chodzi. Mm, halo, wypuśćcie mnie stąd. Mm, dziwne to jest. Ej, co jest, kuźwa? Paliło cię? Na spokojnie się to robi. A nie. Raszuję do tych czarnych dziur. E, nie wiem, nie wiem, co to było. Ale idziemy stąd. Wolę na miejsce. Dobra, czyli mamy tak, już mamy tą kurtkę. E, mamy to i podejrzewam, że są rzeczy tego Timmy'ego. Czyli tego chłopca, który został porwany i w dosyć nieprzyjemny, a wręcz okrutny sposób zamordowany. Yy, o czym można było usłyszeć też w poprzednim odcinku, do którego ponownie zachęcam. A tu jest w ogóle jakaś wanna. Nie wiem, o cholerę chodzi. Co jest? Co to było? Coś upadło? Nie wiem. O. Okej, dobra. Mamy tutaj jakieś rzeczy w tym basenie. E, co jest? Co to kuźwa było? Ten w wodzie się rusza. E, no nieźle, ale jakoś za bardzo nic ciekawego tutaj nie widzę w tym basenie. Poza tym, że jest jakiś z dupy na środku basen, co nie? Jak to w backroomsach bywa. O, chyba idzie. Słyszę gościa. Shit. I e, przypominam wam też o tym, co widzicie w lewym dolnym rogu, czyli o mierniku. Uj, ja pieprzę. Zamknij mordę. E, ja się może ukryję tutaj, pozwolicie. E, I przypomnę wam o mierniku właśnie mikro, czułości mikrofonu. No jest nasz kolega, bardzo sympatyczny. Dobrze, że mnie nie widzi i nie może spojrzeć się w dół, bo byłoby to dosyć e, niebezpieczne. Kuźwa, pluję tą krwią.
Chyba coś nieprzyjemnego zjadł i po prostu tak to się później kończy. Mam jakiegoś króliczka. Ale to nie jest chyba rzecz, która nam jest potrzebna. Ta animacja chodzenia jest po prostu piękna. Nie widzisz mnie, odejdź stąd. No właśnie. Dobrze się słucha. Także ja sobie teraz wyjdę i postaram się dosyć cicho przemieścić tędy, żeby znaleźć więcej tych rzeczy. Muszę patrzeć na nogi, co jest z tą kamerą. No nie jest to jakiś mega e, nowoczesny sprzęt. Także trochę tutaj się psuje. Albo to przez jakieś co to, co, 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 co? Jakieś kroki? Słyszałem? Nie? Nie ma? Nie ma kroków? Dobra. Nie, idziemy tędy. Zobaczymy, z czym będziemy mieli tutaj do czynienia. To są zamknięte jakieś drzwi. O kuźwa. Shit. Dobra, e... Remove, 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 remove. Nie wiem, czy on tu idzie, czy nie, ale zamykam to. Dobra, e, take. Chyba znowu mają jumpscare'a i znowu ten gościu pewnie tutaj idzie, co nie? Założę się, no to idę, schowam się, bo już słyszę go blisko. Na szczęście słychać go e, kroki w przestrzeni, czyli jestem w stanie ocenić, gdzie mniej więcej on jest. To jest duży plus w tego typu grach. Bo teraz na przykład słyszymy, jak się zbliża. I prawdopodobnie jest dosłownie za tymi drzwiami. Okej, chyba sobie poszedł, no to wychodzi. Także ja już mogę wyjść z tej szafki, więc możemy chyba zobaczyć już tutaj dalej, przeeksplorować to miejsce. O kuźwa, zaś jakieś... Znowu tu idzie za gówno, ta gra jest gówniana. Znowu tutaj idzie ten gościu, co nie? A tu jest jakieś zamknięte rzeczy, są. Co się tutaj przemieszczę trochę, pyk. O, dobra. Że mnie nie zauważy. Dobra, wyminąłem go chyba. Tam była zamknięta jakaś... E... Zamknięte drzwi. Shit, idzie tu. Fuck, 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 fuck. Nie wiem, czy go widzieliście, ale jest tam. O, co to za wieża z krzeseł. Holy fuck. Holy fuck. Nie, najgorzej. Kurde, psuje mi się kamera, nie widzę nic. Chowaj się. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, gościu. Goni mnie. Dobra, e... chyba jest ślepo, jak wchodzę do szafki, to od razu przestaje mi widzieć na szczęście, więc nie ma tego złego. E, generalnie to przez to, że mi się tak psuje ta kamera, to jestem ledwo w stanie przed nim uciec. To jest całkiem niezłe utrudnienie.
Ale udało się na szczęście. Kuźwa, gościu wszedł mi do szafki, ale na szczęście nie poczuł mnie tym swoim kurtką. Gościu sobie poszedł. Także zwiedzamy dalej. Okej, słyszę jakieś dziwne, naprawdę nieprzyjemne dźwięki otoczenia. Ale mamy kolejne drzwi. I tutaj znowu coś jest na tej ścianie napisane. I tutaj jest ten kod, ale to jest inne miejsce. O dziwo. Mamy mapę? Okej, ciekawe. Tylko czy to jest mapa dokładnie tego samego miejsca, w którym jesteśmy? Chyba, chyba tak. Tak mi się wydaje. Pool room. Okej, czyli... Dobra, okej. E, mamy tutaj kolejne lekarstwo i znowu mamy ten sam kod. cztery siedem trzy. Dobrze zapamiętam. No jest napisane, że najlepiej jest się samemu zabić, ale ja może na razie nie będę wybierał tej drogi, którą wybrał ten gościu. Może się uda stąd wyjść. Kuźwa mać, co to jest za jumpscare z dupy? Jakie z dupy jumpscary są w tej grze, ja pierdzielę. Znowu idzie tutaj ten dziadek. Kurde. Znowu się trzeba ukryć, co nie? Jak jest jakiś jumpscare, to on jakby też go słyszy. To jest trochę nie fair. Zdarzyło mi się już wcześniej doświadczyć czegoś takiego. Jak przychodziłem tutaj, dobra, uda się. Fuck! Nie udało się go wyminąć. Shit. Shit, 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 shit. O, fuck, bije mnie, bije mnie, bije mnie, nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie mi bije. Zamykam mu drzwi, zamykam mu drzwi przed nosem. Pewno coś to da. Pewno nie przenika przez drzwi, prawda? Nie przenika przez drzwi. Do szafki. Do szafki. Chodź do szafki, chodź do szafki. Ło, udało się, ło. Udało się wejść do szafki, czyli w prawym dolnym rogu jednak mamy licznik życia. Myślałem, że to jest ym, tak samo jak Nux, myślałem, że to jest ta farba. Okazuje się, że to jest jednak życie. Myślałem, że go jakoś uda mi się wyminąć, że on tam sobie podejdzie bliżej i ja mu tak e, elegancko przejdę za plecami, ale niestety się nie udało. No to mamy granie to i możemy się wyleczyć, to nie? Tylko pytanie jak. Już, dobra. No to nice. I teraz... Aha, czyli daje mi to tyle. czterdzieści healtha. Poszedł sobie gościu, ale bohater się nieźle przestraszył. Dziwnego. Are you feeling your sanity? Czy jeszcze nie zwariowałem? Jakiś piesek? Nie wiem, czy piesek, ale ja nie mogę kucać. Fuck. Gościu tutaj idzie, co nie? A ja nie mogę kucnąć przed tymi... E, przed tym przejściem. Dobra, nieważne. Ale weźmy sobie to, wyrzućmy. W cholerę. Tutaj już byłem. Tu jest chyba gdzieś w ogóle zresztą ten Basen? O nie, tu jest przejście, tu jest przejście, niedobrze. Niedobrze. Schowam się jeszcze raz. Albo tam trochę... O, pędzę, niech sobie tam podejdzie do tej skrzynki. No i niech nam da czas na to, żebyśmy sobie mogli tutaj przejść. I mamy tą mapę też. Gdzie ja właściwie w tym momencie mogę być? Dosyć duża jest ta mapa. Nie wiedziałem, że aż tak duża. Ale chyba pójdziemy tak na czuja. Jak to się... Okej, path away w ten sposób. Nie wiem, czy on idzie tutaj do przodu. Ta, znowu idzie tędy, co nie? To za gościu. Nie daje mi spokoju. Chyba mnie po prostu usłyszał. To muszę być trochę ciszej. Ważne, żebyście to wy mnie słyszeli, ale... Tu kolejny taki napis. Nie wiem, czy tu byłem, bo mnie tutaj nie było, bo są skrzynki. Więc odłóżmy sobie na spokojnie, bez jakichś hałasów większych. E, tu coś jeszcze jest. Jakaś plaża. Landscape, krajobraz. I mamy takie zakrwawione krzesełko. Zobaczymy, co tu mamy. A głowę tylko. Nie, no spoko, głowa tylko. Spokojnie. Znowu tu idzie, co nie? On cały czas wie, gdzie ja jestem. To jest problem. On cały czas wie, gdzie ja dokładnie jestem. No będzie trzeba znowu przed nim spieprzać. Uwaga. O, dzień dobry. Dzień dobry. Ja tylko tak przej-, przejść, przejść, przejściem tutaj jestem. Spokojnie. Schowaj się. Szafeczce. O, fuck. Kuźwa, jednak nie przeszło to. Nie przeszło to jednak. Nie przeszło. Myślałem, że się uda tak ukryć jak wcześniej, co nie, że on mnie goni i ja tak idealnie do szafki wejdę. No cóż, dogonił mnie, ale zobaczymy, czy mogę w ogóle od save'a poprzedniego zacząć, czy jak to wygląda w tym momencie. Zjadł mnie, kurde. Timmy.